Proszę Państwa, muszę zdradzić, że dzisiaj rywalizacja była bardzo zacięta. Ja już w tej chwili gratuluję wszystkim dziewczynom, ponieważ miałyście tutaj wielbicieli wśród jurorów wszystkie. Gratuluję Wam bardzo serdecznie odwagi, tego, że zdecydowałyście się wystąpić. Życzę Wam, żeby Wasze życie się zmieniło. Mam nadzieję, że tak się stanie, że przed Wami wielkie kariery.
Miss Osobowości dwa tysiące osiem zostaje z numerem dziesiątym Anna Jadwiżyc.
Brawa, proszę Państwa, można robić zdjęcia.
A nawet trzeba.
Miss Publiczności.
Miss Publiczności w tym roku zostaje kandydatka z numerem. Którym? A Kamil się nie odzywa?
Który?
jedenaście Kinga Bochniak!
Numer jedenaście. Kinga Bochniak.
A Miss Radia Fama została w tym roku z numerem pierwszym Karolina Ornal.
Gratulujemy serdecznie.
Miss Czytelników Echa Dnia, panna z numerem. Już ma wprawę po chodzeniu tutaj. Jeden Karolina Ornal.
Zawojowała media.
Miss Internetu zostaje, zerkam na protokół, z numerem ósmym Diana Jarzyna. A Miss Foto w tym roku została kandydatka z numerem. Kocham tę ciszę. Dwunastym Weronika Kopicka. Z numerem dwunastym Weronika Kopicka.
Brawa, proszę Państwa.
Michał, bardzo poprosimy, aby... Michał, Michałowi się bardzo spodobało wręczanie szarf.
Brawa, proszę Państwa. Przed Państwem druga wicemiss.
A pierwszą wicemiss dzisiejszego wieczoru zostaje z numerem trzynastym Anna Sławeta.
Brawa.
Nową Miss Polonia Ziemi Świętokrzyskiej dwa tysiące osiem zostaje panna z numerem. Tę ciszę kocham jeszcze bardziej. Którym? Nie słyszę.
Jury nie krzyczy.
Jury, proszę nie podpowiadać. Numer ósmy Diana Jarzyna!
I uczciwie nam panująca w tym roku Diana Jarzyna.
Nowa Królowa Piękności, bardzo prosimy Magdalenę Derśniak o nałożenie korony dla nowej Miss.
Nie chce oddać.
Okazuje się, że nie tylko łatwo, niełatwo jest założyć koronę, ale również ją zdjąć. Basia Tatara na pewno będzie służyć pomocą. No, Magda przywiązała się do niej, to prawda, nic nie oszukiwała.
I proszę Państwa, to jest właśnie ta chwila dla fotoreporterów.